Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Awatara The Game. I lecimy na kolejną misję. Zobaczymy, co tutaj będzie. Gdzieś trzeba przejechać. To teraz gdzie? Wow, jakie sterowanie tutaj. Wow, masakra. Aha. No dobra, to pierniczymy, oni sobie dają tutaj radę. My sobie pojedziemy tędy. Już trzeba normalnie przejść. Więc, no cóż, armor możemy skupić. Albo tutaj. Dobra. Aha, czyli zmiana broni pod raz, dwa, trzy, cztery. No i gdzie oni tutaj są? To można wykorzystać. Dawajcie beretami. Lecimy. Dobra, może tym lepiej będzie. Tutaj jest exp, co nie? Dobra, my musimy gdzieś tam pójść. Więc tędy przejdziemy. Giń. Jezu, jak się na, na mnie rzuciły, co nie? To jest dodatkowe exp, więc wolałbym to rozwalać wszystko. Tutaj znikąd przychodzą stwory. Dobra, pomożemy Mu.
Thank God you're here. The place is infested with those dogs. I had to slip in here and try and lose them.
Powiem wam, że tak szczerze.
You gotta help me. I can't leave till I D F a signal, and I got Viper Wolves everywhere. This mission's priority one from Commander Falco. It's to track Navi activity or something. I, I can't get it working.
Calm down. What do you need?
I need a signal, and I ain't never done this stuff before.
All right, can you make it back to base okay? I'll lock the signal for you.
For real? Oh man, you're saving my ass. You gotta head a couple of mics northeast. That's the spot.
Okej. Czyli trzeba będzie sygnał dla niego zrobić. Mamy level. O, lepsza broń. Ground pack. Okej. No dobra, no to wejdźmy tutaj w skille. Zobaczmy. Tutaj pod dwójeczkę. I tutaj chyba było puls. Mamy. O, tutaj mamy zeta. Okej. Czyli musimy się wrócić. A co może przeładuję? Nie. Giń. Kurde, pełno tych, tych stworzeń. A, gincie. Exp zawsze się przydaje.
Glad to see you.
Dobra, musimy przejechać w, na drugą część mapy, jak widać. Gdzieś. No i co tutaj będziemy mieć? Krótkofalówkę, tak? A nie. R D A możemy tutaj postawić. Dobra, mamy następny level. Gdzie one tutaj? Jak dostał? Pedzika.
Wow, co ja tutaj robię z nimi? Dobra, chyba tędy jakoś mogę przejechać. Widzę, że tutaj jest większe jakieś kupiska górą można było przejechać. Aha, tutaj jest zamknięte. No dobra, wejdźmy w ten eks i zobaczmy, co tutaj możemy... Aha, Genetic Record, ten, dobra, pod trójeczką mamy. No, wejdźmy to, weźmiemy. Zobaczymy, co to jest. I wrócimy teraz do bazy. Zauważyłem, że źle pojechałem w jednym miejscu. Tutaj też nie mogę przejechać. Chyba tędy miałem jechać, no. Tędy, tędy, bo tutaj jest nasz wjazd na zonę. Do zony. Dobra. Tutorial. Teleport. Aha, dobra. Czyli tu jest teleport, a tu jest conquest. Do biura. Dobra, ale my najpierw musimy pogadać.
Kendra moved to the forward base. Grab one of the gators and head upriver to meet her.
Hmm. Dobra, pokażcie mi mapę, jeżeli w ogóle tutaj jest takie coś jak mapa. Weapon mamy, Pandora Media nie potrzebujemy na razie. Mapa gdzieś tutaj była, może pod tabem? Tak, pod tabem jest, więc tutaj musimy aż się dostać. Ojejku. Dobra, no to weźmy ten pojazd, jakiś nowy. O, no to niezłe. No mam szczerze, że podoba mi się ta gierka. Jeszcze mamy tutaj zainstalowane właśnie shadery H D R i tym podobne. To, co można było zainstalować, to zainstalowałem.
Nice. Dobra. Dolećmy do niego, jeszcze sobie chapek zrobię.
Kensington just radioed. He was pretty impressed with you back there. And nothing impresses that guy. You're pretty good in a firefight. I need you to check in with Dalton. We've got even more problems along the fence line.
Dalton. Wasn't he the guy stuck in the wire?
That's him. Get to the fence, see what's going down.
Okej. Tylko że ja już sobie tutaj wezmę i zrobię teleport. Mamy. Okej, więc musimy tylko być w tą stronę, musimy powiedz. Nie w tą. W tą. Ty, dobre to. Granatnikiem. Chłopa. On przeżył.
Hey, Ryder. Seems like every time I see you, there's trouble. We've got breaches along the fence. If there's a breach, it means one thing.
Viper wolves.
You got it. I'm checking the north fence. I need you on the south fence. Check the sonic pulses. Those things are meant to repel animals, except for some reason, they're attracting them. You gotta fix that.
A, dobra, cztery tysiące.
I'll need these.
Wezmę sobie całe ammo. Dobra, no to wsiądźmy. Jestem ciekaw, kiedy będziemy mogli zagrać Navi. Tak, teraz tutaj muszę podpłynąć i później tutaj. Tak będzie chyba najlepiej zrobić. Najpierw tu i później tu. Ale sterowanie jest naprawdę toporne trochę. Bo jednak widzimy z boku, a nie typowo z pleców. Ops. <laughs> Zabiłem się w grze. Oj, oj, oj. Daleko do tego checkpointu mam? Dobra, wolę jednak tym atakować. Gdzie to jest? Papek.
Dobra, musimy tutaj postawić coś. No, popatrzcie na to. Giń. Weźmy to.
I could use this.
Tu byliśmy kiedyś. Nie mogę tam wejść, no szkoda. Ale dobra, mamy to załatwione, że te stwory tutaj nam nie przyjdą. Ale tym Rocket Launcherem to ja się sam po prostu aż zdziwiłem, że mi się udało samego siebie zabić, co nie? Dobra, to tak. Lecimy tutaj, będą kolejne te czerwone stwory.
I can put this to use.
Dobra.
I could use this.
To weźmiemy. Ja sobie wezmę trochę ammo na przyszłość. Dobra, teraz mogę tutaj wpłynąć. Wypłynąć raczej.
Tak, ja se wezmę. Tutaj podskoczę do tego naszego chłopka. Gdzie on tutaj jest? Tutaj mamy ten checkpoint. Tu są właśnie te bazy, gdzie się podłączamy do Navi. No dajesz, dajesz. Chłop, zanim tam doskoczysz, to pół dnia.
All the sonic pulses are fixed. No more Viper Wolves.
Great. Officer Midori said to find her when you're done. Hey, listen, I told Falco you helped set the scan on that Navi village. Didn't want to steal your thunder.
Appreciate it.
No problem. He said watch the skies. He's sending a dragon ship to activate the scan. Watch for it, huh?
Okej, no to mamy następny poziom zrobiony. Co dostaniemy? O, Negev i bomby. O, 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 o. No to wejdźmy i zobaczmy. Weapon. Za co bym mógł tutaj? No nie, to bym sobie zostawił. To bym sobie podmienił. Ninehammer i Wester. O, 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 dobra, może być. Nawet złoty skin, skin, co nie? To nam się przyda, to nam się przyda. To jest niewidzialność. Zeta Field. Dwójeczka. Aha, pole. Dobra. Pod jedynką co jest? Szybkość, a pod czwórką niewidzialność. Dobra, to zamiast tej dwójki, zamiast zeta, weźmiemy sobie to, co dostaliśmy nowego, czyli damage większy. Okej. Berserker tak zwany. Co my tutaj mamy? Tutorial, ok, buggy control. Nie chcę tam buggy control, tylko bym chciał teraz pójść i zobaczyć następną misję. Aha, to są teleportery też do tego, do Navi.
Follow that signal. I'll keep working on it from here.
Ale dobra, to już będzie w następnym odcinku, więc to było na tyle.
Sending in support, but they'll meet you there.
Nie zapomnijcie o łapeczce w górę, tam komentarz.
Get going.
No i trzymajcie się, do usłyszenia. Chaos.